Czy zdarzyło ci się kiedyś obudzić w środku nocy, patrzeć w sufit i zastanawiać się, czy naprawdę jestem gotowa, aby zostać mamą? Jeśli to pytanie przyszło ci do głowy, wiedz, że nie jesteś sama. Ta myśl prześladuje wiele kobiet, także te, które od zawsze marzyły o macierzyństwie. W końcu decyzja o sprowadzeniu nowego życia na świat wiąże się z ogromnym ciężarem emocjonalnym. Strach, wątpliwości i motyle w brzuchu. Wszystko to jest częścią tego procesu. Ale oto prawda, o której nikt ci nie mówi. Bycie gotową na macierzyństwo nie oznacza posiadania wszystkich odpowiedzi. Czasami oznaki, że jesteś przygotowana, są tak subtelne, że łatwo je przeoczyć. Dziś podzielę się pięcioma nieoczekiwanymi sygnałami, które mogą dowodzić, że jesteś emocjonalnie i mentalnie gotowa na tę podróż, nawet jeśli jeszcze tego nie zauważyłaś. Um sinal piąty pode ser całkowicie zmienić twoje spojrzenie na macierzyństwo. Więc jeśli chcesz się dowiedzieć, czy jesteś gotowa na ten ważny krok, zostań ze mną. Se você tiver um filme zobaczysz, você pode fazer o mesmo, mas não sabe, porque você não pode fazer isso. Macierzyństwo jest bez wątpienia jedną z najbardziej transformujących podróży w życiu kobiety. Ale wraz z tą transformacją pojawiają się również niepewności i lęki. É para brincar normalmente. Być może już zadawałaś sobie pytania, czy będę umiała opiekować się dzieckiem? Albo a co, jeśli popełnię błędy, które wpłyną na przyszłość mojego dziecka? Takie wątpliwości są bardziej powszechne niż myślisz, e stanowią część emocjonalnego procesu adaptável do przyjścia na świat nowego członka rodziny. Najważniejsze jest, aby pamiętać, że poczucie niepewności nie oznacza, że nie będziesz dobrą mamą. Wręcz przeciwnie. Ten niepokój pokazuje, że masz głębokie poczucie odpowiedzialności, a to już samo w sobie jest oznaką emocjonalnego przygotowania. W tym filmie przeanalizujemy pięć jasnych, choć rzadko omawianych sygnałów, które mogą wskazywać, że jesteś bardziej przygotowana niż myślisz na ten nowy etap życia. W miarę jak będziemy przechodzić przez każdy z tych punktów, zobaczysz, że każdy sygnał może być subtelnym przypomnieniem, że jesteś na właściwej drodze, aby przyjąć macierzyństwo z miłością i pewnością siebie. Jeśli jest coś, co warto powiedzieć od razu, to to, że idealna mama nie istnieje. Para trudna prawda do zaakceptowania w świecie, w którym media społecznościowe są pełne wyidealizowanych obrazów macierzyństwa, uśmiechniętych mam, spokojnych dzieci i nieskazitelnych domów. Ale rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Bycie mamą oznacza nieprzespane noce, zmęczenie fizyczne, a czasem nawet poczucie nieadekwatności. Eu wiesz co? Para brincar są o porządku, aby tak się czuć. Strach i niepokój są częścią procesu. W końcu bycie odpowiedzialnym za nowe życie to coś ogromnego i często przerażającego. Dlatego aceita swoich emocji e pozwolenie sobie na odczuwanie wrażliwości para znak emocjonalnej dojrzałości. Pokazuje to, że jesteś otwarta na naukę i rozwój poprzez wyzwania, a to jedna z najważniejszych cech dobrej mamy. Kolejnym kluczowym aspektem jest poszukiwanie wsparcia.
Niezależnie od tego, czy będzie para parceiro, przyjaciele, czy nawet grupy matek, dzielenie się swoimi lękami e słuchanie doświadczeń innych może znacząco zmniejszyć poziom niepokoju. Więc jeśli zauważyłaś już, że jesteś gotowa stawić czoła swoim lękom, e szukać pomocy, gdy jest to potrzebne, to już jest wyraźnym znakiem, że jesteś bardziej przygotowana na macierzyństwo niż myślisz. Pierwszy znak – wizualizacja przyszłości. Czy zdarzyło ci się wyobrażać sobie, jak będzie wyglądała twarz twojego dziecka? A może spędziłaś godziny wybierając imiona, planując pokój dziecięcy lub marząc o pierwszych wspólnych chwilach? Jeśli tak, to wiedz, że jest to jeden z pierwszych i najważniejszych sygnałów, że jesteś emocjonalnie związana z ideą macierzyństwa. Wizualizacja przyszłości to potężny znak gotowości emocjonalnej, ponieważ pokazuje, że już zaczęłaś budować więź z dzieckiem, jeszcze zanim się urodzi. Te myśli to nie tylko marzenia czy fantazje. Um ujawniają, jak bardzo jesteś gotowa zainwestować swoją energię, miłość e uwagę w to nowe życie. Wskazują, że na pewnym poziomie zaakceptowałaś już transformację, jaką niesie macierzyństwo. Warto pamiętać, że ta wizualizacja nie musi być doskonała. Być może nadal masz wątpliwości, jak wszystko zorganizować lub jak poradzić sobie ze zmianami. Para całkowicie normalne. Liczy się intencja i chęć opieki oraz ochrony dziecka. Jeśli już potrafisz wyobrazić sobie przygotowywanie wyprawki, urządzanie pokoju lub po prostu trzymanie dziecka w ramionach, to wyraźny znak, że twoje serce i umysł zaczęły się dostosowywać do tego nowego etapu życia. Drugi znak – chęć do nauki. Jednym z najbardziej zachęcających znaków, że jesteś gotowa na macierzyństwo, jest twoja ciekawość i chęć do nauki. Czy zaczęłaś już szukać informacji o porodzie, karmieniu piersią lub opiece nad noworodkami? Você pode querer saber mais sobre o que fazer com as instruções do filme em dez temas? Para dążenie do zdobywania wiedzy świadczy o proaktywnej i odpowiedzialnej postawie. Oznacza, że nie, nie chcesz po prostu czekać na rozwój wydarzeń. Chcesz być przygotowana. A to kluczowe, aby radzić sobie z nieoczekiwanymi wyzwaniami, które mogą pojawić się po drodze. Macierzyństwo para nieustanna nauka. Każdy etap przynosi nowe odkrycia i nowe wyzwania. Fakt, że już teraz chcesz zdobywać informacje, pokazuje dojrzałość e innowacyjne podejście, por zapewnić swojemu dziecku jak najlepszą opiekę. Jeśli jeszcze nie zaczęłaś tej nauki, nie martw się. Nigdy nie jest za późno, aby się przygotować. Możesz zacząć de prostych lektur, rozmów z innymi mamami lub udziału w kursach i warsztatach. Najważniejsze jest utrzymanie gotowości do rozwoju e dostosowywania się do zmian. Trzeci znak. Samoświadomość e poszukiwanie wsparcia.
Kolejnym kluczowym sygnałem, że jesteś emocjonalnie gotowa na macierzyństwo, jest Twoja zdolność do refleksji e radzenia sobie z własnymi emocjami. Você pode simplesmente fazer isso, se você odczuwasz strach, não quiser ler. Ale zamiast ignorować te uczucia, mierzysz się z nimi e starasz się je zrozumieć. Para ogromny krok, ponieważ pokazuje, że jesteś otwarta na rozwój emocjonalny e gotowa szukać pomocy, jeśli zajdzie taka potrzeba. Na przykład wiele przyszłych mam znajduje wsparcie, rozmawiając z innymi kobietami, które mają już to doświadczenie za sobą. Grupos de wsparcia e społeczności online podem ser okazać się niezwykle pomocne w wymianie informacji e budowaniu poczucia bezpieczeństwa. Co więcej, szukanie pomocy u specjalisty, na przykład terapia zajmującego się zdrowiem psychicznym w okresie okołoporodowym, nie jest oznaką słabości. Wręcz przeciwnie, to świadoma decyzja, która pokazuje troskę o własne samopoczucie oraz dobro dziecka. Jeśli już zaczęłaś myśleć o tym, jak wzmocnić się emocjonalnie lub rozważałaś skorzystanie ze wsparcia psychologicznego, to znak, że budujesz solidne fundamenty emocjonalne, które pomogą ci sprostać zarówno wyzwaniom, jak i radościom związanym z macierzyństwem. Kolejny krok. Gotowość do poświęceń teraz, gdy już wiesz, jak ważna jest chęć do nauki e samoświadomość, przejdziemy do kolejnego kluczowego aspektu – gotowości do poświęceń. Ten kolejny znak może ujawnić jeszcze więcej na temat Twojej zdolności do przyjęcia macierzyństwa z miłością e dojrzałością. Czwarty znak. Gotowość do poświęceń. Macierzyństwo przynosi wiele zmian, a jedną z najbardziej wymagających jest potrzeba rezygnacji z pewnych nawyków i rutyn. Ale oto prawda. Gotowość do poświęceń to jeden z najjaśniejszych sygnałów emocjonalnego przygotowania do roli matki. Jeśli już zaczęłaś zastanawiać się, jak przeorganizujesz swoje życie, aby przyjąć dziecko, od nieprzespanych nocy po zmiany w budżecie domowym, to znak, że akceptujesz tę nową rzeczywistość. Taka postawa świadczy o odpowiedzialności i bezwarunkowej miłości. Na przykład, może już planujesz ograniczyć wyjścia z przyjaciółmi, dostosować przestrzeń w domu lub nawet zmienić priorytety zawodowe. Te z pozoru drobne zmiany mają ogromne znaczenie emocjonalne, ponieważ przygotowują cię do roli matki. Najciekawsze jest to, że ta transformacja często zachodzi naturalnie. Nie postrzegasz tych zmian jako ciężaru, ale jako świadomy wybór, by postawić dobro dziecka na pierwszym miejscu. To pokazuje dojrzałość i gotowość emocjonalną. Warto jednak podkreślić, że poświęcenia nie oznaczają rezygnacji z własnej tożsamości. Zrównoważona matka musi także dbać o siebie, aby móc dobrze opiekować się dzieckiem. Gotowość do adaptacji bez zatracenia siebie to jeden z najzdrowszych sygnałów przygotowania do macierzyństwa.
Przerwa na refleksję teraz. Gdy omówiliśmy emocjonalny wpływ gotowości do poświęceń, zatrzymajmy się na chwilę, by wspólnie się zastanowić. Jak się czujesz w związku z macierzyństwem? Czy dostrzegasz u siebie niektóre z tych sygnałów? Może zidentyfikowałaś się z chęcią nauki, gotowością do poświęceń lub potrzebą emocjonalnego wsparcia. A może wciąż zmagasz się z niepewnościami i mieszanymi emocjami? Bez względu na to, na jakim etapie jesteś, pamiętaj, że twoje uczucia są ważne. Każda kobieta przechodzi przez unikalny proces emocjonalnego przygotowania do macierzyństwa i nie ma tu jednego właściwego sposobu na przeżywanie tego etapu. Chciałabym Cię teraz zaprosić do podzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Co najczęściej przychodzi Ci na myśl, gdy myślisz o byciu mamą? Czy odczuwasz strach, ekscytację, a może wszystko naraz? Jeśli jesteś już mamą, podziel się swoją historią. Twoje doświadczenie może być wsparciem, którego inna kobieta właśnie teraz potrzebuje. Piąty znak. Akceptacja niedoskonałości. Przechodzimy teraz do piątego i być może najważniejszego znaku. Czy potrafisz zaakceptować, że nigdy nie będziesz w stu procentach gotowa, by zostać mamą? To może brzmieć sprzecznie, ale prawda jest taka, że macierzyństwo nie polega na dążeniu do perfekcji. Chodzi o adaptację, naukę i ciągły rozwój. Wiele mam odkrywa z czasem, że najważniejsze nie jest posiadanie wszystkich odpowiedzi, ale gotowość do prób, błędów i podejmowania kolejnych prób. Jeśli już teraz zdajesz sobie sprawę, że nie musisz być idealna, aby być dobrą mamą, to świadczy to o głębokiej emocjonalnej dojrzałości. Ta świadomość uwalnia cię od ciężaru samokrytyki i pozwala skupić się na tym, co naprawdę się liczy. Miłości, opiece i wspólnym wzrastaniu z dzieckiem. Niepewność może się pojawić i to jest w porządku. Strach przed popełnieniem błędu istnieje, ponieważ ci zależy. Kluczem do zdrowego macierzyństwa jest jednak zrozumienie, że wątpliwości i wyzwania są naturalne. Najważniejsze to szukać rozwiązań, zamiast tkwić w poczuciu winy. Jeśli już teraz widzisz macierzyństwo jako proces wzrastania, zarówno dla siebie, jak i dla swojego dziecka, gratulacje. Jesteś emocjonalnie gotowa na tę podróż. Co dalej? Praktyczna porada teraz, gdy omówiliśmy wszystkie pięć sygnałów, czas na praktyczną wskazówkę, która pomoże Ci jeszcze bardziej wzmocnić emocjonalne i mentalne przygotowanie. Zacznij prowadzić dziennik myśli i uczuć. Zapisuj swoje obawy, nadzieje i pomysły na przyszłość. To proste ćwiczenie pomoże Ci uporządkować myśli, zmniejszyć lęk i dostrzec, jak daleko już zaszłaś w swojej podróży ku macierzyństwu. Nie zapomnij też wrócić tutaj, by podzielić się swoimi spostrzeżeniami lub zapytać o coś, co Cię nurtuje. Pamiętaj, nie jesteś sama na tej drodze. Jeśli po wszystkim, co omówiliśmy, nadal odczuwasz pewną niepewność, oto praktyczna wskazówka, która może zmienić Twoje emocje i pomóc Ci uporządkować myśli. Zacznij prowadzić dziennik emocji.
Dziennik to potężne narzędzie do radzenia sobie z lękiem i lepszego zrozumienia uczuć, które pojawiają się podczas przygotowań do macierzyństwa. Pisanie o swoich emocjach pozwala Ci rozpoznać i przetworzyć swoje obawy, a także zidentyfikować schematy myślowe, które mogą... Dziś omówiliśmy pięć ważnych znaków, które mogą wskazywać, że jesteś bardziej przygotowana na tę podróż niż myślisz. Od wyobrażania sobie przyszłości swojego dziecka po zaakceptowanie, że perfekcja nie istnieje. Każdy z tych znaków odzwierciedla Twoje emocjonalne zaangażowanie i gotowość na zmiany, jakie niesie macierzyństwo. Jeśli dotarłaś do tego momentu, już zrobiłaś pierwszy krok. Spojrzałaś na swoje emocje. To samo w sobie pokazuje siłę, którą masz w sobie. To ta siła poprowadzi cię przez trudne chwile i przypomni, że macierzyństwo to przede wszystkim podróż pełna rozwoju i transformacji. Jeśli ten film przyniósł ci jasność, pocieszenie lub nowe refleksje, nie zatrzymuj się tutaj. Droga do macierzyństwa to ciągła nauka i wsparcie emocjonalne, a ja chcę być z tobą na każdym kroku tej ścieżki. Dlatego zasubskrybuj kanał już teraz i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia za każdym razem, gdy pojawi się nowy film. Tutaj znajdziesz jeszcze więcej treści o macierzyństwie, zdrowiu psychicznym i przygotowaniu emocjonalnym do tej nowej roli. Pamiętaj, nie jesteś sama. Jestem tutaj, aby Cię prowadzić i wspierać. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Podobało Ci się to, o czym rozmawialiśmy do tej pory i chcesz dowiedzieć się więcej? Przygotowałam lekki i praktyczny przewodnik cyfrowy, który pomoże Ci w tej podróży do macierzyństwa z większą pewnością siebie i spokojem. Link znajdziesz w opisie. Zajrzyj tam, jestem pewna, że bardzo Ci pomoże.